Wszystkie takie sytuacje, w których znane aktorki na przykład odmawiają, nie wiem, farbowania włosów albo mówią, że są w związku z kobietą. Takie informacje, które dochodzą do nas ze strony nie tylko aktorek, ale różnych osób, powiedzmy, rozpoznawalnych, które mówią o ich jakichś emancypacjach indywidualnych, na przykład o decyzji nierodzenia dzieci, albo o aborcji, albo właśnie o, nie wiem, czymkolwiek, co dotyczy wolności w ramach ciała i seksualności. To są wszystko takie performatywne akty, nawet jeżeli one nie są podejmowane świadomie, bo jedno to jest robić coś, na przykład zebrać ileś kobiet, które tam coś robi wokół swojej seksualności, a co innego jest po prostu powiedzieć o tym, że się zrobiło coś ze sobą, co jest przykładem dla innych kobiet i pokazuje, że można i że od tego się nie umiera. I tego też mamy bardzo dużo w kulturze, ale też po prostu mamy taką kulturę,